Sponsorem programu jest agencja reklamowa Maxim.
Przez trzy dni na siedleckim pomoście o laury rywalizowali najlepsi sztangiści i sztangistki z całej Polski w kategorii Under dwadzieścia trzy.
Uważam, że zawody, które zorganizowaliśmy, stały na bardzo wysokim poziomie, nie tylko sportowym, ale myślę również i organizacyjnym. Trochę się sam pochwalę, ale tak mi się wydaje, zresztą widzę to po reakcjach kibiców, po reakcjach oficjalnych, oficjeli, gości zaproszonych. Wszyscy uważają, że, że naprawdę są to wyjątkowe mistrzostwa.
L K S Ekosport Siedlce był gościnny w tych aspektach, w których powinien być. Jeżeli zaś chodzi o rywalizację sportową, to pod wieloma względami zdominował Młodzieżowe Mistrzostwa Polski. L K S Ekosport między innymi był najlepszy w klasyfikacji medalowej. Zdobył trzy złote medale, dwa srebrne i dwa brązowe. Nie zawiodły niedawne uczestniczki Mistrzostw Świata Juniorek w Leon, Martyna Dołęga i Weronika Nowak. Trzecie złoto dorzuciła Klaudia Celińska-Mysław.
W Siedlcach bardzo dobrze mi się startowało, miałam najlepsze grono kibiców tutaj, e, a wiadomo, jak się ma dobry doping, startuje się o wiele lepiej. Do trzeciej próby w podrzucie nie wyszłam, ponieważ nie było mi to potrzebne już e, i tak miałam pewny złoty medal w swojej kategorii i wolę więcej siły zostawić sobie na zbliżający się start na Mistrzostwach Europy już za miesiąc.
Jednym z gości specjalnych, którzy pojawili się w Siedlcach przy okazji mistrzostw, był Zygmunt Smalcerz, mistrz olimpijski z Monachium, żywa legenda polskiej sztangi.
No, są to zawody w kategorii dosyć trudnej. Jest to bardzo trudny wiek, wymagający wiele rzeczy, wyrzeczeń. Patrząc na dosyć wysoki poziom w niektórych kategoriach wagowych, jesteśmy pełni optymizmu, bo to najbliższe zaplecze tych wszystkich, którzy mają dla naszej ojczyzny zdobywać medale na, na kolejnych Igrzyskach Olimpijskich. Cieszę się, cieszy szczególnie wysoki poziom organizacyjny tych zawodów. Jestem zachwycony. Nowy klub, nowe rozdanie i to, to bardzo dobrze wróży do, jeśli mamy na uwadze przyszłość polskiego podnoszenia ciężaru.
W zawodach wzięło udział ponad stu zawodników i zawodniczek z całej Polski. Przez trzy dni Siedlce były stolicą polskiej sztangi. Organizatorem mistrzostw był L K S Ekosport Siedlce wespół z Polskim Związkiem Podnoszenia Ciężarów.